Siemandero, z tej strony oczywiście Kawa, ja was witam w nowym odcineczku. Eee, na samym wstępie chcę wam powiedzieć, że jeżeli uda wam się dobić dwieście lajków pod tym filmem, w następnym odcinku znowu losuję sobie trzy V I P dla was. Eee, no i co? Pierwszy zwycięzca jest to gracz oczywiście Kukin. Kukin? Eee, Kukin, czekajcie, małe K on ma, Kukin, tak. I to właśnie on wygrywa od nas E V I P na trzydzieści dni. E, następny zwycięzca jest to Amma. Amma Di Dio. Amma Deo. E, no i już ostatni zwycięzca jest to Alciu, Alciu. Oczywiście pozdrawiamy serdecznie e, zwycięzców. E, no i co, w tym odcinku sobie pooceniamy gildie, które wylosowałem z komentarzy. Jeżeli chcesz, żeby to twoja gildia została e, oceniona w następnym odcinku, wystarczy, że po prostu zostawisz komentarz po sobie z tagiem twojej gildii. A jeżeli chcesz sobie wygrać E V I P na trzydzieści dni, wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz lajka, no i pamiętaj o komentarzu z twoim nickiem, bo to jest najważniejsze. No bo jeżeli bym cię nie wylo-, jeżeli bym cię wylosował, abyś nie podał niku, no to potem bym nie wiedział, jaki masz nick, nie? Yy, dobra, yy, gram sobie oczywiście na serwerze craft m c kropka p l. E, powiem wam o dwóch zmianach. Powiem wam o dwóch zmianach, które zostały dodane. Jest to rzecz pierwsza, czyli został powiększony, została powiększona mapa, tak, czyli border mapy został powiększony. E, wynosi on, e, aktualny border mapy wynosi teraz trzy tysiące na trzy tysiące. Naprawdę jest to bardzo e, duża mapa. Edycja trwa, e, na serwerze obecnie gra graczy sto czterdzieści online. E, no i co, i co, i co? Mapa powiększona oczywiście, gildii na serwerze jest ponad czterysta dwadzieścia, <laughs> naprawdę jest to sporo gildii. E, druga zmiana jest taka, że zostały poprawione oczywiście tutaj, e, klateczki, no bo niektórzy bugowali niestety te koksy, e, jakieś tam stręcze. Wydaje mi się, że już to zostało poprawione w stu procentach, ale jeżeli znajdziesz jakiś kolejny błąd z klateczkami, czyli z tymi duelami, pamiętaj, abyś do mnie napisał, a otrzymasz na pewno jakąś fajną nagrodę. Zobaczcie, tu w ogóle się teraz ktoś klepie, Jabłko versus Klemin, e, ale dobra, bo to jest odcinek o ocenianiu, e, oczywiście tutaj mm, gildii. Co wy tam macie fajnego wybudowanego? Dobra, lecimy mm, z pierwszą gildią. Jest to oczywiście gildia Love. Jest to gildia Love. Oczywiście ocenimy sobie tą gildię tutaj od góry, ale jak już można zobaczyć, ta gildia ma cztery, cztery bejce. Ta gildia ma cztery beacony. E, zobaczcie, tutaj mają jeden, dwa, trzy, cztery, ta cztery. E, każdy inny kolor. Nie no, fajnie to wygląda. Ale tutaj mają dość dziwną budowlę. Nie wiem, nie wiem co to jest, ale wydaje mi się, że to jest element takiego żółwika. Żółwika, jakieś wieże. E, tu w ogóle jakiś taki Nie wiem, co to jest, tu mają jakieś takie, ale na co tutaj w ogóle zrobili taki, można powiedzieć, nie wiem, podjazd do góry, czy tu jest jakaś ukryta pułapka w tym? Nie, tu nawet nie mają ukrytej pułapki. E, nie no, na serio dziwnie to wygląda. Tu jest le lewitujący glowstone. Okej, dobra. Nie no, ta gildia naprawdę jest dziwna. To jest naj, najdziwniejsza chyba gildia, e, jaką w ogóle tutaj oceniłem. Kiedykolwiek. E, tu jest jakiś kolejny, nie wiem w ogóle, do czego to służy. Tutaj nie wiem, ktoś się tutaj patrzy, czy ktoś mu tu po kubie chodzi. E, tutaj co mamy? Tutaj chyba mamy jakąś widownię. E, w sumie no chyba tak, chyba tak. E, tu mamy jakąś widownię, nie wiem, co oni tutaj oglądają, bo w sumie żadnej klatki tutaj e, nie ma. Tu mają te cztery beacony, dobra, zobaczymy, jak w ogóle tu mają wyrównany kuboid. W sumie kuboid spoko, spoko wygląda, zabezpieczenia też. Chyba w każdym rogu mają zrobione tutaj takie mini beczki. Tu w ogóle mają jeziorko. Ciekawe, czemu to jeziorko w ogóle tutaj. Zobaczcie, i jeszcze tak jak ta woda była, to tak podmienili tego dirta. W sumie jakby ktoś nim to zes- zesetował, nie? Albo z- zamienił po prostu dirta w obsa. Ale nie, wydaje mi się, że nie. E, co tutaj mają dalej? Tu mają wyjście, dobra, tu mają wyjście. Zobaczcie, nie mówcie, że tutaj mają tyle bojek. Nie, no bo już myślałem, to jest fake oczywiście, bo wątpię, że po prostu tyle bojek komuś by się udało zrobić naokoło kuboida. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Co oni tu mają? W sumie na górze góra się prezentuje tak. To jest gildia oczywiście Love, tak się ona prezentuje. E, idziemy w dół, bo ciekawy, ciekawi mnie najbardziej, jak wygląda dół gildii Love. E, dobra, jesteśmy tutaj, tu jest jakieś zejście w dół kolejne, tu są jakieś kolejne, o czekajcie, w ogóle tu coś zniszczonego mają, <laughs> naprawimy nim to, tu też coś mają znowu zniszczonego, albo w sumie tak wychodzą, dobra, zostawimy nim to. E, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy, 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 idziemy i gdzie doszliśmy? Jesteśmy tu znowu na dole, idziemy znów, o, w sumie zabezpieczenia mają spoko, fajnie to wygląda, bo co pięterko tutaj jest zaremontowana e, po prostu stoniareczka, no że musicie ją rozwalić, nie? I dużo rzucaków by tutaj na pewno poszło na to. E, dobra, no gdzie oni ten w końcu, czy ja tam dojdę do tego, e, do tej ich, ich bazy, tu w ogóle jakieś pistony w ogóle, nie, myślałem, że to jakieś zabezpieczenia są, ale to jest taki designik dla nich, okej, okej. Tu w ogóle coś mają napisane, e, coś debila, dobra, ja nie będę tego czytał, ja nie będę tego czytał. Idziemy w dół, tu mają jakąś farmę, w ogóle idźcie, zobaczcie w ogóle, o ile oni tutaj mają napisów. Usuwam gildię, jeżeli ta edycja się skończy. E, dobra, nie czytamy tego, nie czytamy tego, oceniamy oczywiście tutaj sobie tą gildię. Jesteśmy w gildii Love. E, nie wiem, czy ta gildia jest jakaś opuszczona, no bo w sumie mają cztery beacony, cztery beacony, nikt do tej gildii się jeszcze nie wbił po te beacony. Nie no, naprawdę mm, coś dziwnego, coś dziwnego. Zobaczymy, czy w ogóle ktoś z tej gildii gra. Love. Nikt z niej nie gra. Botka, page, montage, dobra, no ciekawe. E, ciekawi mnie to naprawdę. E, czy po tym odcinku, jak go wrzucę, e, te beacony nim znikną, że po prostu w sensie ktoś nim wbije do, e, do kuboida tutaj. E, dobra, nie no, w sumie dół tak troszeczkę taki chaotyczny, chaotyczny. Tutaj jest dużo takich rzeczy, e, które są zniszczone. Nie wiem w ogóle, co oni mają z tymi kwiatkami. Gdzie nie pójdę, no to te kwiatki są. E, dobra, tu mamy jakieś drugie wejście.
E, Co oni tutaj mogą mieć? No nie wiem, no dziwnie to tu wygląda. Dziwnie tutaj wygląda, tu są wszystkie rzeczy e, praktycznie zniszczone, tu coś mają jeszcze w ogóle jakieś boy farmery pow-, powkładane, e, T N T, e, dobra, dobra. Wiecie co? E, zostawimy tej gildii tutaj jakąś nagrodę. Tu chyba mieli jakieś przejście, wydaje mi się, że to jest stoniarka. A, to jest stoniarka, tu chyba mieli coś takiego zaraz. Ktoś chyba nie musiał gildię zgrifować, tak mi się wydaje. Ale zobaczcie, ile w ogóle tutaj główek mają. Dobra, czekajcie, e, może przejdziemy. Jaskinia Tomka, ulala, jaskinia Tomka. Nie no, jaskinia Tomka. Fajnie, fajnie, naprawdę, jaskinia Tomka się fajnie prezentuje. Taka, taka typowa jaskinia, nie? Taka typowa jaskinia, tutaj fajnie. Dobra, yy, czekajcie, gdzie jeszcze nie byliśmy? Tu chyba jeszcze nie byliśmy. Tak, aha, czekajcie, aha, dobra, tutaj, w sumie tutaj zeszliśmy w dół, a nie, tutaj już byliśmy, bo tutaj yy, wchodziliśmy do tej bazy. Dobra, jeszcze tu mają jakieś jedno miejsce, w sumie tutaj mają jakieś stoniareczki, no to wiadomo, no stoniarki muszą być w gildii, e, no bo tu miał <laughs> ukrytą skrzynię, ale ktoś chyba ją zniszczył. E, no i co tu mamy? Aha, no i tutaj znowu jakieś stoniareczki chyba, ta, tu mają jakieś skrzyneczki i tutaj jest znowu jakieś wejście do góry, wow, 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 ale to tu fajnie wygląda. W sumie ten pokój fajny jest, bo taki, taki konkretny, duży, fajnie tutaj skrzynki pochowane, że po prostu musicie zmarnować sobie tam e, rzucaki, żeby się po prostu tam do tej gildii wbić. E, dobra, mm, w ogóle ile tutaj efektów mam. Weźmiemy sobie tutaj tabliczkę, e, weźmiemy sobie jeszcze skrzyneczkę, chest, e, no i weźmiemy sobie jeszcze opsa, weźmiemy sobie opsa, żeby tutaj zaremontować nim tą skrzynię. E, dobra, może tą skrzynieczkę, skrzyneczkę zostawimy nim tutaj na dole, tutaj na dole wśród tych kwiatków. E, dobra, e, da, damy nim tutaj, mm, damy nim tutaj według mnie dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć nim damy tu, tutaj oczywiście premium case'ów, zostawimy nim piętnaście tutaj kluczy, schowamy nim to tutaj oczywiście do skrzyni, zamkniemy ją. Eee, no i się tutaj podpiszemy. Eee, kawa jeden dziewięć dziewięć sześć y ty. Ja tą gildię oceniam na takie, można powiedzieć, siedem na dziesięć. siedem na dziesięć. Dobra, lecimy do następnej gildii. Jest to gildia oczywiście Boss. Eee, jest to gildia Boss. Ciekawe, czy są prawdziwymi bossami na serwerze. No nie wiem, będzie trzeba to jakoś zweryfikować. Eee, beacon jest. Tutaj jakiś beacon jest. Tutaj w ogóle jakąś bazę mają na górze. E, bardzo ciekawe, teren przerównany, bardzo fajnie to wygląda. Żółwik też dość fajny, e, bo malutki. Dobra, idziemy na górę. Co oni tutaj na górze mają? Bo coś tu na pewno mają. Tu chyba mają jakąś swoją bazę, ale bardzo łatwo się tutaj do niej wbić. No w sumie nie wiem, kilka perełek, tu chyba mieli jakiś magazyn z tego, co mi się wydaje. E, ale został tutaj chyba mm, calutki. Aha, bo tą wodę, aha, dobra, bo, ten, bo ta woda jest po to, żeby tutaj był spad. A ja myślałem, że ta woda jest po to, że po prostu jeżeli ktoś nim tutaj z żółwia zniszczy, to ta woda się wylewa. Ale okej, dobra, tu mają spad w dół i też do żółwika. Ciekawe, czemu tutaj to wszystko mają e, tak ten, pootwierane. Tu, tu w sumie jedna perła, no jesteście tutaj na dole. Dobra, ale idziemy na dół. Idziemy na dół, tutaj w sumie już lepsze zabezpieczenia, muszę przyznać, no bo praktycznie e, każdy, każdy ten, każda kratka to był, e, była stoniarka. Dobra, tu mamy jakiś pierwszy... O kurna, to jest...
Wstęp tylko dla mnie. Okej, dobra, dobra. Tutaj prosimy o zostawienie nagrody. Dobra, za chwilę tą nagrodę nim zostawimy, ale ten pokój fajnie wygląda. Naprawdę nie spodziewałem się tego po tej gildii, że coś takiego w ogóle sobie tutaj stworzyli. Jest to oczywiście gildia Boss. Tu mają stołniareczkę, okej, no i jeszcze tu chyba był jeden pokój. Dobra, tu jest jakiś drugi pokój. Eee, okej, <laughs> tutaj, nie wiem, oni tutaj mus- muszą sobie spać. E, Nie wiem, chyba nim tutaj lawa trochę wyparowała. No pokój fajny, fajny, taki różowy, fioletowy, fajnie to wygląda. Jeszcze ten dywanik taki słodki. E, Dobra, idziemy, idziemy, zostawimy. O, zobaczcie, w ogóle tutaj ktoś jest z tej gildii. Aha, bo tu jeszcze jeden pokój mają, stołniarki i ten. Oczywiście pozdrawiamy tych graczy, Janusz w klapkach i Kulop e, dwójeczka. E, dobra, wszystko numer dwa, wszystko numer dwa. Co tutaj jest? Tu chyba się kopie nim coś. E, stołniarka dla osób z kilofem sześć trzy trzy. Aha, aha, dobra. E, kopalnia numer dwa. Aha, i tutaj sobie pewnie na tynitaszku sobie zostawiają. E, dobra, mm, wy, wyjdziemy stąd, wyjdziemy stąd oczywiście. E, pójdziemy tutaj e, nim e, do tego pokoiku. Czekajcie, tu się wchodziło, tędy, pyk, pyk, dobra, jesteśmy. E, zostawimy nim nagrodę, naprawdę, zostawimy nim tutaj nagrodę. E, jak dla mnie zostawimy nim dwadzieścia pięć premium case'ów. E, no i damy nim tutaj z dziesięć kluczy, tak, dziesięć kluczy nim zostawimy. Fajnie ta gildia w sumie wyglądała, no ale tak zbytnio y, jakaś taka rozbudowana, no to ona nie jest, ale fajnie, fajnie. W sumie nie mają tutaj nic tak zniszczonego, e, to jest plus, no bo poprzednia gildia troszeczkę słabo wyglądała. Dobra, zostawimy im tu oczywiście ocenę. E, ocena to będzie, no w sumie no za bardzo nie ma też co tutaj ocenić, tak, nie? Damy nim ocenę sześć i pół na dziesięć. sześć i pół e, na dziesięć. E, dobra, e, lecimy do następnej gildii. Jest to gildia oczywiście J D S. Jest to gildia J D S. Pamiętajcie, wszystkie gildie, gildie były wylosowane z komentarzy. E, jeżeli chcesz, żeby to twoja gildia została, e, wylosowana, pamiętaj, aby napisać tak swojej gildii. E, no i co, nie zapomnij też o łapce w górze. E, dobra, mm, dobra, co tutaj mają? Tu mają jakieś cztery beczki. Cztery beczki tu mają, tak, takie mini beczki można powiedzieć. Ale cieka-, interesuje mnie ten spad, czyli oni mają tak, oni tu na dole nic takiego nie mają, nawet ta gildia nie ma beacona. Eee, dobra, zabezpieczenia w sumie nie wiem po co te zabezpieczenia, no bo jak beacona nie ma, może tą wodę tak bardzo sobie, w sumie ta, no bo tą, jeżeli tą wodę nie zniszczą, zobaczcie, tam mają bazę, ja się, ja wiedziałem, że oni tam mają bazę, bo zawsze jak ktoś po prostu robi, e, sobie, mm, ten taki spad z wodą, to na pewno u góry jest baza. E, tu to ciekawie wygląda, ciekawie czemu oni tutaj mają jakieś, e, położone, a w sumie może żeby ktoś im tutaj od dołu nie sperełkował, no nie wiem, może po to to jest, ale dobra, jesteśmy w gildii oczywiście J D S, J D S, tak, ta gildia się chyba nazywała, tak, J D S.
E, co oni tu mają? Mają napis J D S w ogóle. E, tutaj mają jakiś taki, nie wiem co to, co to może być. Tu mają chyba wszystkich główek frikili, e, które udało im się zabić. E, X D, dobra, X D, X D. E, dobra, co oni tutaj mają? Tu chyba mają jakąś stomiareczkę albo jakiś pokoik to będzie. Zaraz zobacz. A nie, tutaj mają wyjście na górę, dobra. Czyli pokoiku tu nie ma. E, to jest takie zwykłe wyjście na górę. E, jeszcze tu jest jakiś jeden pokój. Tu jest jeszcze, a nie, tu jest, aha, dobra, tu się kopie tylko. No w sumie, no ta gildia tak za mało tu mieli. W ogóle coś takiego, e, tak słabiutko, słabo to wyglądało. Szkoda, że tutaj nie mają jakiegoś, nie wiem, pokoików swoich czy coś takiego. Ale dobra, zostawimy im oczywiście ocenę. Teren no zbyt to nie był tak zbyt y, cały przerównany. Damy nim piętnaście e, premium case'ów, e, no i damy nim dziesięć kluczy. Dobra, schowamy nim to do skrzyni, e, no i e, dobra, itemy mają schowane już w skrzyni, e, zamkniemy ją sobie, no i damy podpisik kawa jeden dziewięć dziewięć sześć e, ty. E, no i ja tą gildię oceniam na takie sześć na dziesięć, a my lecimy już do kolejnej gildii. Jest to oczywiście gildia K Z R. K Z R, zobaczymy, jak ta gildia się prezentuje. E, no, ta gildia może nas zaskoczyć. E, dobra, oceniamy ją sobie, e, zobaczymy, co ta gildia ma. Co oni tutaj mają? Mają jakiegoś żółwika. E, mają oni tutaj jakiegoś żółwika, <laughs> wygląda to jak taki domek, e, można powiedzieć. E, ale dobra, dobra, zobaczymy, co tutaj jest. E, mają tutaj jakąś zrobioną, zrobioną fosę, taką mini fosę na dwie kratki. Tu mają jakąś beczkę, zabezpieczenia spoko, spoko. W ogóle to mają całe zadaszone. O kurna, tego się nie spodziewałem. E, ale ciekawe, czy to mają na kilka kratek zrobione, czy tylko na jedną. Eee, ta, to mają na jedną kratkę zrobioną. Dobra, to nic. W sumie zabezpieczenia jak zabezpieczenia. E, trudno się też do tej gildii będzie pewnie wbić, w ogóle do żółwia, no bo tutaj zawsze będzie trzeba coś nim zniszczyć. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, jesteśmy w środku żółwika. E, idziemy na dół, zobaczymy, aha, tu mają takie zejście zwykłe. No w sumie tutaj minusik, za to będzie minusik, e, no bo będzie się łatwiej potem wbijać do tej gildii. Ale dół, dół gildii prezentuje się naprawdę e, kozacko. Tu mają jakiś pokój Netheru, no niestety Nether e, na tej edycji nie działa, <laughs> więc się nie da do niego przejść. E, ale dobra, tu mają pokój disco, pokój disco. O, czekajcie, włączę, włączę sobie jeszcze disco. E, tryb random, dobra, dobra. <laughs> Czekajcie, bo jeżeli po prostu naklikniecie na shifta, to wam widać, a jeżeli po prostu e, sobie tak biegacie, no to tylko inni gracze mm, widzą waszą disco. Dobra, e, przejdziemy sobie do tego pokoju, zobaczymy, co oni mają w tym pokoju. Tu mają jakiś piasek zwykły. E, dobra, idziemy pokoje, tu mają jakieś pokoje, wolny, wolny, wszystkie dobra, wszystkie wolne. Ten wygląda troszeczkę inaczej, ten jest trochę mniejszy, ten jest trochę większy. Dobra, nawet spoko to wygląda. Idziemy na dół, idziemy na dół, jesteśmy prawie na dole. Aha, tutaj mają też jakiś designik taki. E, pokój. O, tu jest kogoś pokój, aha, tu jest, mają stomiarę. Nie no, ta gildia jest naprawdę rozbudowana. E, fajnie to naprawdę wygląda. Tu mają jakąś stomiarę, aha, i tutaj ma Aha, i tu sobie zbierają. Dobra, zobaczcie w ogóle wyłożone wszystko z tą brikiem. Fajnie to naprawdę wygląda. E, dużo na pewno tu zmienili mm, z tego. E, musieli tego stone'a tutaj <laughs> sobie e, przerobić i to wszystko przepalić. No pokój jak pokój. E, ciekawe, czy tutaj mają coś, coś, coś oprócz tych skrzyń. Aha, bo w sumie mają stołniarki takie gildyjne, można powiedzieć. E, więc w pokojach będą same skrzynie, tak, same skrzynie. Tu mają chyba wspólny magazyn w ogóle, albo ten pokój mm, kradnie po prostu z tego mm, magazynu tutaj od Matrixa. W sumie ten pokój nie jest podpisany. E, dobra, tu mają jeszcze pokój natury. O, pokój natury, nie no. O kurna. Fajnie to wygląda. Nie no, kozak to wygląda. E, o, wiem co, zostawimy w tym pokoju o, natury, zostawimy nim skrzynię. Zostawimy nim skrzynię w tym miejscu. O, w tym miejscu. E, Damy dla nich oczywiście, e, damy dla nich, wydaje mi się tak gdzieś z dwadzieścia e, premium case'ików. E, w sumie to będzie dużo, no w sumie, ale z drugiej strony, z drugiej strony mają fajnie to tu zbudowane. E, damy nim po prostu dziesięć kluczy, o, dziesięć kluczy nim damy. Dobra, otworzymy nim to tutaj do środka, zobaczcie, tu w ogóle ktoś jest, śledziu tu jest. Oczywiście go sobie tutaj pozdrawiamy, e, zamkniemy tą skrzynię. E, on sobie już ją oczywiście otworzył. Kawa dziewięć dziewięć sześć ty. E, no i ja tą gildę oceniam takie siedem, siedem na dziesięć, siedem na dziesięć, dobra. E, no i co? E, oczywiście mm, widzimy się już w kolejnym odcinku, tak? Widzimy się w kolejnym odcinku, jeszcze disco zbroja mi się w ogóle włączyła. E, jeżeli chcesz wygrać eVIPa, pamiętaj, aby zasubskrybować ten kanał, zostawić lajka, nie zapomnij też o komentarzu ze swoim nickiem. E, no i co? Do zob- do zobaczenia w kolejnym odcineczku.